Siemano, tutaj Peril, a to taki odcinek, chciałem wam pokazać drop ze szkatułek umarłego rozpruwacza. Będę, będą trzy serie po czterdzieści pięć szkatułek. Zobaczymy, jaki jest procent, znaczy jaka jest szansa, że wypadnie broń na siedemdziesiąty piąty level. A głównie chodzi mi o miecz żalu, o, już jest, jest, są, już są dwie pary skrzydeł demona czakry. Zobaczymy, jak to będzie z tym żalem. Okej. Dwa złodzieje wypadły, jak widać. Hmm. O, proszę, jest już miecz żalu. Nie spodziewałem się takiej, takiego szybkiego, e, takiego szybkiego dropu tego miecza. No ale okej, patrzymy dalej. A jeśli byście chcieli wiedzieć, jaki to serwer, tam to nieważne, to kolega zrobił tylko tak, żeby pokazać. Dobrze, otwieramy kolejne szkatułki. No i serwer jest zakryty, to tam nieważne jaki. Tak, tylko dla zabawy właśnie. Chciałem wam pokazać ten drop, bo y, dużo filmików nie jest. Y, właśnie z pokazaniem, y, jak dropią często miecze żalu. A ja wpadłem na taki pomysł, żeby wam pokazać. O proszę, jest kolejny miecz żalu. Chyba nie spodziewałem się takiego dropu. Naprawdę się nie spodziewałem, ale truta jedna to właśnie myślałem, że będzie więcej trut. I tych innych lwi mieczów, bambusów i skrzydeł. A skrzydełek jest dosyć dużo, bo to już chyba trzy czy cztery są. Okej. O, jest kolejne, są kolejne skrzydła. Mm. Okej, dobra. Dobra, i widzimy się za chwilę. <clears throat> Dobra, jest kolejna i trzecia i ostatnia już seria. <clears throat> I zobaczymy, co poleci. Aha, jeśli byście chcieli, yy, żebym nagrywał jakiś let's play z jakiegoś tam, nie wiem, serwera czy coś, bo na tej graj mi czy jakoś, czy nie wiem, jak na poprzedniego filmiku to tam nie chce mi się grać. Serwer mi się nie podoba, na początku myślałem taki, wiecie, myślałem, że jest coś lepszego, a tu nic, nie podoba mi się zbytnio. No ale zobaczymy, dobra. O proszę, kolejny miecz żalu, kurwa. Nie wiem, jakim cudem one tak wypadają tutaj, ale... No ale komu też by się chciało na P L-u tyle szkat dropić, nie? Bo to <clears throat> jakby nie patrzeć, ponad godzina to jedna szkata. Chyba żeby kupywał. No ale to wiecie. Też mało jest szkat do kupienia. Hmm. Się zastanawiałem, może jakaś seria z P L-a czy coś, ale, ale nie wiem, zobaczę. Okej, dobra, o, jeszcze, jeszcze kolejny miecz żalu. Dobra, okej, ogólnie mówiąc to dropły cztery żale, dwa lwie miecze, jedna truta, jeden kruk, jeden bambus i cztery skrzydła demona czakry. E, ogólnie jeżeli filmik się podobał, to proszę łapkę w górę, subskrypcję, komentujcie kanał. No i to do zobaczenia do kolejnego filmiku. Na razie.